Kapliczce przy drodze, pośród drzew i zboża, jakoby na straży stała Matka Boża. Wicher ją powiewa, wiatr szumi modłami. Najświętsza Maryjo, bądź tu razem z nami. Wicher ją powiewa, wiatr szumi modłami. Najświętsza Maryjo, bądź tu razem z nami. I cały świat śpiewa na cześć Bożej Matki, a woń niosą zioła i pachnące kwiatki. Na ziemię spogląda, na ziemię schylona, na ziemię wyciąga matczyne ramiona. Na ziemię spogląda, na ziemię schylona, na ziemię wyciąga matczyne ramiona. Dlaczego ta matka nade drogą stoi? Bo o każde dziecko lęka się i boi. Którą drogą pójdzie, patrzy, wypatruje, czy dziecię nie zbłądzi, cicho nawołuje. Którą drogą pójdzie, patrzy, wypatruje, czy dziecię nie zbłądzi, cicho nawołuje. Dzieci moje dzieci, przede mną jest droga do raju wiecznego, do szczęścia, do Boga. Kochana Matuchno, my Ci dziękujemy i tą dobrą drogą za Tobą pójdziemy. Kochana Matuchno, my Ci dziękujemy i tą dobrą drogą za Tobą pójdziemy.